Teraz jeszcze zrobię taką próbę dotyczącą najważniejszego, jedynego prawa natury, jakie, jakie tak naprawdę jest i jakie będzie obowiązywać i obowiązuje zawsze w światłych cywilizacjach, tak, istot, które są już na odpowiednim poziomie. To jest święte prawo, tak naprawdę to może być nawet religia, jakkolwiek to nazwiesz, tego samego prawa nie jest, ciężko jest je dosyć nazwać, chociaż jest najprostsze na świecie, to jest, jest paradoksalne w pewien sposób. I na przykład, ale jeżeli je już załapiesz, tak naprawdę byś mógł się oczyścić z wszystkich tych nałożeń, w których, w których ludzie są. I oczywiście tutaj też się pojawia od razu też odkrycie, że, że połowa ludzi nie potrafi za bardzo tego zrobić, ponieważ jest na zewnątrz, tak? Na zewnątrz, wchodząc w różnego rodzaju działania, jakby działanie definiuje ich to, kim jest. Natomiast druga połowa działa przez pryzmat stanów, przez działania wewnętrzne, przez stany, w których czują się dobrze i o, widać księżyc. I, i, i to wchodzi automatycznie na, na wewnętrzną motywację zmian. Natomiast my jesteśmy i po jednej stronie, i po drugiej. I to ci wszystko jakby, no genialnie z, z, tego, z tego prawa, które ja akurat miałem szczęście doświadczyć podczas mojego przebudzenia tutaj. I to, co wysyłałem, to wracało. To jest genialna sprawa. Naprawdę życzę temu każdemu, chociaż oczywiście, jeżeli... I, i co zrobić teraz, żeby doświadczać tak dużo, dużo rzeczy w, w ciągu jednego życia? To przebudzenie duchowe to jest po prostu coś, coś naturalnego. To jest tak, że w jednym życiu, tak, na początku jest tak, że rodzisz się i działa, działasz przez aparat zmysłowy, tak, aparaturę zmysłową umysłu, dopasowując się do tego świata. I teraz jeżeli jakby odkry- zrobisz wszystko to, co potrzebujesz, jakby przy... ja generalnie mi zależało na odkryciu prawdy. I, i to było też takie paradoksalne, bo w momencie właśnie jak dorosłem, dojrzałem do tego, że prawda jest dla mnie ważniejsza niż moje życie, to wtem, wtedy się właśnie rozpoczął ten proces. Proces, w którym narodziła się, narodził się duch w ciele. Sposób widzenia. On jest już, on jest, wszystko w zasadzie już rozumiesz. Wiesz, dlaczego jest po prostu każdy rodzaj patologii, każdy rodzaj też wspaniałych stanów, tego, na jak, jak się ten, to prawo, o którym teraz Ci mówię, jak ono się pięknie od, na każdym kroku i się przejawia, tak energetycznie, materialnie, duchowo, cieleśnie, umysłowo, poprzez różnego rodzaju no, kolory, dźwięki, jest dosłownie wszędzie. Pięknie, na przykład pięknie można to zaobserwować na przykładzie e, pryzmatu tęczy, tak? Gdzie widzimy te wszystkie e, kolory, które też pokazują ładnie te różne częstotliwości, w jakich działamy. I to jest, wszystko się staje takie proste, wszystko możesz zrozumieć, dosłownie wszystko. I, i teraz, jak już mówię, pierwsze istoty to odkrywają, to możemy w tym momencie za, zupełnie nie tyle zmienić zasadę gry, co właśnie w tym momencie zrozumieć też, jak Ta cała przemiana, jak ta cała przemiana ludzkiego gatunku może przebiegać, bo tak naprawdę widzicie, stworzony ciemnogród, tak, to jest tylko coś, co trzyma jakby ten proces instalacji, tak, programu, żeby to nic się nie rozsypało. Natomiast on sam z siebie, te, ta cała polityka, to wszystko, co, co uprawiamy w takim zy, zy, zysk, wszystko dla zysku, minimalizowanie strat, często dehumanizacja, to ukrywanie, że tak nie jest, tak, świecidełka, zabieranie uwagi i tak dalej, to jest jakiś pewien zawsze proces właśnie związany z tym, że się coś instalu, instalowało. I w tym momencie, jak już się zainstalowało, to w tym momencie już mamy, to zaczyna działać, tak? Bo wcześniej to nie działało. No i też jesteśmy teraz jakby w równoległych rzeczywistościach, gdzie są ludzie, którzy dopiero znowu że jakby rodzą, wchodzą w ten proces życia, gdzie popełniają te same te błędy, które my popełnialiśmy już dawno temu, tak? Kiedy wstydzą się siebie, boją się, co inni pomyślą, więc mówią, próbują dopasować się do tego, do innych, do oczekiwań, do wyobrażonych oczekiwań, co, co świat od nich potrzebuje, tak? Gdzie się też, jeżeli ten świat, mówię, nie jest, nie jest normalny, albo nie rozumieją w pełni, w co wierzą, tak? Pod co są podłączani, to w tym momencie no, tacy ludzie e, no, muszą, muszą czasami też tą ciężką, ciężką drogę przeżyć, tak? Która jest często związana z tym, że mają takie przekonania, tak? Że, że praca musi być ciężka, że wszystko to musi być ciężkie, no i się siłują z życiem, yy, robią sobie przez to muskuły, yy, a potem, potem wchodzi w kolejny okres, gdzie już wchodzi w stan i tak dalej. Jest ciekawa, taka ciekawostka, bo mi się to cały czas aktualizuje, to jest, to jest, to jest, to jest genialne, jakby móc zobaczyć, jakby wiesz, codziennie budzisz się i masz gazetę, tak jak był taki film z, z przeszłości, to co się wydarzyć dopiero ma. To ja mam coś takiego, że pojawiają się takie dodatkowe informacje na temat, na temat odkrywające, jak działa, jak działamy. I na przykład ostatnio miałem, podzielę się z tobą e, <clears throat> na temat emocji, tych negatywnych i tych pozytywnych. I teraz jeżeli wszyscy ludzie jakby reprezentują, są też na swój sposób reprezentantami różnych tych emocji. Teraz jeżeli jesteś reprezentantem właśnie tych negatywnych emocji, do tego właśnie stanu prymitywnego, gdzie jest ten lęk, tak, i te wszystkie właśnie negatywne emocje dominują, to w tym momencie właśnie ciało, organizm powoduje, że on nie chce, nie chcą doświadczać tych emocji, on jakby ucieka przed nimi, ucieka w działanie. I to jest ta nasza prymitywna, pierwotna sprawa, gdzie my właśnie nie chcemy doświadczać żadnych emocji w ogóle. Jesteśmy przez to często czyści i na przykład możemy być programistami, wiecie, działamy bardzo z umysłu. Natomiast jak reprezentujesz też te, te pozytywne emocje, to w tym momencie właśnie już nie chcesz działać, chcesz je doświadczać, więc wchodzisz w stan, uwewnętrznienie. I to jest piękne właśnie, bo zobaczcie, jakie to jest proste, tak? Jak to teraz wytłumaczyłem, zwerbalizowałem, a jeszcze właśnie jest dużo rzeczy, których się w ogóle jakby nie, nie, nie pokazuje, nie mówi się ludziom, tak? I potem jest, są takie pewne problemy, gdzie człowiek chce być autorytetem, taki czyta masę tych książek, tak? Jest jakichś badań i tak dalej i zapomina o, o tym najważniejszym, o żywym własnym doświadczeniu O działaniu z wnętrza, też o, o takiej medytacji, odkrywaniu, po prostu od, oczyszczaniu się z różnych nałożeń i działaniu przez pryzmat uwagi, obserwacji tego, jakie procesy się próbują czasami załączać, żeby nie było znowu tak, że my lecimy na jakimś sztucznym czy tam znowu procesie, który, który, w którym są te różne oczekiwania i niedopasowania przez to, tylko właśnie możesz działać bezwarunkowo. I to bezwarunkowość, to co teraz na przykład ze mnie płynie, ja, ja nie zastanawiam się, co będę mówił za chwilę, ja nie potrzebuję się uczyć, tak, czy, czy to po prostu samo płynie i w momencie, jeżeli też odkryjesz sobie fajną lekcję z tego typu nagrań, gdzie możesz to wrzucać, ja, ja to wrzucam sobie teraz na, na, cały czas na, moją, na mojego YouTube'a, e, pokazując tym samym też, będąc zmianą, jaką pragnę ujrzeć, żeby było więcej takich filmików, żeby było więcej naszego przekazu, bo ja wiem, że nas jest więcej i tak naprawdę pragniemy wyrażać siebie, pragniemy wyrzucać to i mieć taką świadomość, że ktoś gdzieś może to oglądać i komuś to może pomóc. Tak naprawdę w wyrażaniu właśnie tak naprawdę siebie. Czyli teraz potrzebujemy stwarzać takie środowisko i to jest najfajniejsze, co może być, że jak, jak dajesz, umożliwiasz to zdrowe środowisko, żeby ono było, to czujesz się w nim dobrze i ci się chce robić więcej i, i, i robisz to bardziej, i robisz to lepiej, bo robisz to jakby z wewnętrznej motywacji i przez to zupełnie wszystko nabiera takiego sensu, łatwości, tak? Bo robisz coś, co naprawdę, naprawdę lubisz i, i masz ten wewnętrzny dialog myśli i ten zewnętrzny, i ten na poziomie serca i wszystko się stabilizuje, wszystko staje się takie jednorodne i to jest piękne, bo, bo wtedy robisz każdego dnia więcej, bardziej, chce ci się, zależy ci i, i od razu się twój rozwój się zmienia, tak? Już za parę, za paręnaście dni, tygodni, miesięcy jesteś zupełnie w innym miejscu niż, niż inni ludzie, którzy z kolei właśnie działali przez pryzmat niedopasowania, w zasadzie no muszę, bo, bo coś tam, bo mi zadają jakieś ten i, się, i, i, i to już są zupełnie inne drogi. I też poprzez właśnie prawo paradoksalne, o którym mówiłem, zdajesz sobie sprawę, że czasami też masz do czynienia z ludźmi, którzy jakby, wiesz, cofają się, upadają. Tak? I jest cały czas ten rytm. Możesz wybierać sobie. Teraz wybierasz ludzi przez ciekawość, przez, przez miłość, przez te pozytywne emocje, jeżeli działasz sam zgodnie ze sobą. Kiedy właśnie już wychodzisz z tego pancerza, tak? Z tego egocentryzmu, w którym nie trzymasz i racjonalizujesz, nie, właśnie tak ma być, tak? Tak świat jest zły coraz bardziej, tak? I, i człowiek sam w pewnym momencie popada w tą, w tą złość, w ten, w ten żal i tak dalej. Natomiast jak wpuszczasz to, uczysz się puszczać tych różnych rzeczy, żeby ręce były wolne, to, to się samo oczyszcza z ciebie, tak? Gdzie ty już sam, tak naprawdę się okazuje często, że to ludzie sami potem ten świat niszczą yy, poprzez właśnie takie myślenie, że ludzie są źli, że coś tam i sami tacy ludzie stają się potem tacy, jak obawiają się, że inni mogą być. I, i tu jest, tu jest cała, cała masa informacji, jakie, jakie teraz, one się też ładują teraz przez nas i mówię, i z tego będą wychodzić piękne, wspaniałe szkolenia, warsztaty, I tak naprawdę praktycz, dużo praktyczności tutaj jest. To jest, to jest w zasadzie samo życie, samo żywe doświadczanie. I to się klaruje teraz. To jest coś, co, co będzie razem tutaj z nami wzrastać teraz, bo, bo każdy pasjonat, taki jak, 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 jak się właśnie wewnętrznie możesz się wyrażać w tym, to to rozwijasz się sam, tutaj przez środowisko, przez ludzi, jakich poznajesz. Od razu innych ludzi ściągasz, inne są energetyki, ty już panujesz, czujesz człowieka, potrafisz wyczuć, jaką ma świadomość, kim jest i tak dalej. I, i to się wszystko dzieje tak prosto, bo zdajesz sobie sprawę z tych praw, odkrywasz tą prawdę, ta prawda odkrywa ciebie, a jeżeli działa przez ciebie prawda, to człowieku jesteś, nie jesteś już tylko człowiekiem, jesteś samą też czystą świadomością, której, jak ja mówię, bo sama czysta świadomość jest wieczna, więc jest poza ten czas i poza tą przestrzeń, a więc przejawia się przez ciebie nadprzewodność, tak? Gdzie zdajesz sobie sprawę, budzisz się w tym świecie i patrzysz, co to za świat. I widzisz, jeżeli nauka i religia są czymś jeszcze podzielnym bytem, tak, że ludzie jeszcze halucynują, że to są dwie, dwa podzielne kwestie, no to widzisz, że to jest czas przedkopernikański i tak naprawdę też możesz się tutaj dobrze bawić, bo tak naprawdę jest dużo do przerobienia i to fajnych rzeczy, tak, gdzie możemy tym razem pokazywać ludziom tutaj już z urządzeniami takimi, tak, gdzie możesz to rejestrować, swoje przejawy, tak, gdzie pragnienie właśnie mówienia o tym, tą naturalną charyzmę, jaka się pojawia, gdzie możesz po prostu mówić cały czas, bo, bo wiesz, że to jest najpiękniejsze, co może być, kiedy przez ciebie przejawia się coś, co rzeczywiście jest, to jest czystą intencją miłości i, i, i tej zmiany, przemiany dla świata, dla wszystkich ludzi, dla wszystkich istot, aby były szczęśliwe. Jasny, pozdrawiam. Kolejne nagranie. Przed chwilą nagrywałem na górze. E, I, no i tyle. No, słuchajcie, to jest, to jest fajny proces, tak? Mówię, dzielcie się informacjami, przeżyciami, jak to odbieracie, jakie macie, jakie macie pytania i tak dalej. Ja to, ja stwarzam tutaj, można powiedzieć, też mój świat na początku, świat jasnego tego przedstawiam, jako też jasnogród, w którym będę pokazywał, jak działają te właśnie niedziałające światy, tak roboczo nazywane ciemnogrodzkie, i jak działa jasnogród. I teraz to będzie pierwszy etap, tak, w którym też działamy przez pryzmat odkrywania, jacy ludzie w pierwszej kolejności mogą tutaj przechodzić to przeobrażenie, tak, czyli tak, którzy mają wielką ciekawość, taką mają żywość w sobie, taką energię, że nie, nie ustępują, dojrzewają i też ludzie na przykład obdarzeni różnego rodzaju urodą, tak, zakresami urody, która powoduje, że sama ich obecność powoduje, że samoistnie, tak, od razu wszystko jakby energetyzuje się do góry. I są jakby różne nas typy, różne zakresy, to wszystko pięknie, łatwo bardzo jest odkryć, kiedy nauczysz się już prawa paradoksu, czyli tego prawa, z czego wszystko możesz odkryć. Wiesz już, dlaczego Mesjasze, oświeceni, wszyscy Buddowie, tak najtęższe umysły świata, które wszyscy działali, mniej lub bardziej świadomie na bazie tego jednego prawa, które jeżeli rozumiesz już, to możesz wszystko sobie oczyścić, wszystkie przekonania, nałożenia, Po prostu odkrywając dopełniające wymiary i przez to właśnie oczyszczasz się z tych iluzorycznych tożsamości, tak jakbyś ściągał z siebie kolejne warstwy, a tak naprawdę te warstwy często tak człowiek normalnie myśli czasami, że właśnie, że on jest tą skórą, że to jest jego skóra, nie? Więc często dopiero musisz sobie uświadomić, to nie jest moja skóra, to, to jest ubranie, to jest coś, co można nałożyć, to nie jest coś naturalnego. To możesz ściągnąć i dopiero tak, czasami trzeba poprowadzić za rączkę, szczególnie teraz, kiedy jeszcze właśnie nie, zobaczcie, jak, jak, jaki mamy poziomy komunikacji między sobą, tak, w mieście i tak dalej. Ja już poznałem blisko dwa tysiące ludzi właśnie w takich akcjach. To są ekstremalne dosyć akcje na pozór, tak, gdzie poznajesz ludzi w mieście, właśnie w takich różnych sytuacjach na swojej drodze. Robię taką akcję, poznajemy się w drodze, może nawet na Facebooku możesz ją zalajkować. I, i tak naprawdę z czasem, jak już się przebijesz, tak, przez te społeczne świadomości, gdzie jest to bardzo proste, tak, ten, ten świadomość przysłowiowego Jana Kowalskiego, no to jest, on w pewien sposób jest zakompleksiony, boi się tego, co inni pomyślą, że go wyśmieją, także się zbłaźni. I to jest ten pierwszy aspekt, który blokuje nas. A tak naprawdę, jeżeli podasz, podamy sobie ręce i pokażę Ci, jakie to jest proste, gdzie po prostu działasz, robisz to bez, bez umysłu, gdzie jest czysty umysł, gdzie uczysz się też tej higieny, pracy z umysłem, tak? Bo umysł sam z siebie jest bardzo teoretyczny, on będzie ci przeskakiwał przeszłość, przyszłość, jak to się może skończyć i tak dalej. I w tym momencie, jeżeli się nauczysz posługiwać własnym umysłem, a ja się, ja się tym uczyłem dosyć długo, nawet wybrałem najbardziej rozwinięte studia w, w, w Polsce, neurokognitywistyka, jest tylko w Warszawie, a i tak dzięki temu odkryłem, jak bardzo nasz poziom właśnie naukowy jest ograniczony w wielu kwestiach, mimo tego, że sam uczelnię jak najbardziej polecam. Kierunek też jest ciekawy, natomiast no jeszcze potrzebujemy tutaj dużo, dużo po prostu o lata świetlne teraz przyspieszyć i e, dzięki na przykład mojemu przebudzeniu mogę teraz to przyspieszenie tutaj e, jakby dawać poprzez własny opis stanów i, i tak naprawdę jakby wchodzisz w tym momencie w taką świadomość jaźniową, tak, gdzie wszystko odkrywasz, wszystko na bieżąco i to jest piękny, e, fajny stan, który także możesz, możesz poczuć. Pozdrawiam jeszcze raz. Hej, hej!